Jezusicek malusieńki, malusieńki, na sianku położony. Płace zimna wśród stajenki, wśród stajenki, Bóg na ten świat wcielony. A Maryjo popłakuje, Józef stary się turbuje nad chudobnością swego synecka. Nie płacz, panienko Maryjo, nucą janieli glorio, glorio.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w uroczystość Objawienia Pańskiego. Dzisiejsze święto obchodzone jest w Kościele już od IV wieku i stanowi dalszy ciąg świąt Bożego Narodzenia. Jezus Chrystus objawia się całemu światu. Zaraz po narodzeniu objawił się prostym pasterzom, a dzisiaj nawiedzają go mędrcy ze wschodu, prowadzeni przez gwiazdę. Gdy go odnaleźli, złożyli mu w ofierze dary: złoto, kadzidło i mirrę. Czym dla nas współczesnych są te dary? Siostry i bracia, złoto zawsze fascynowało ludzi. Złoto oczyszcza się w ogniu. Nie można z nim niczego zmieszać. Od dawien dawna było symbolem kultu, bo złoto przynależy Bogom. Ono ukazuje nie tylko boską naturę dzieciątka w żłobie, lecz także wskazuje na złoty blask naszej duszy. Nie jesteśmy tylko ludźmi ziemi, lecz także ludźmi nieba. Złoto symbolizuje także nasze odniesienie do rzeczy materialnych. One same w sobie są dobre, ale winniśmy mieć do nich odpowiedni dystans i należy je sprawiedliwie rozdzielać. Snujący się do nieba dym kadzidła jest obrazem naszej modlitwy, która wznosi się do Boga, naszej tęsknoty wykraczającej poza codzienność. Nasza tęsknota, tak jak kadzidło, unosi się do nieba. Przenika także przez wszystkie zamknięte drzwi, otwiera serce. Kadzidło pięknie pachnie. Napełnia nasze życie tajemniczym zapachem, boskim aromatem. Jest też symbolem ludzkiej mowy. Nie na darmo mówi się, że ktoś komuś kadzi, czyli prawi komplementy. Mowa to swoista, gdyż są to słowa skierowane do Boga. Prośba, by nasze życie było szlachetną i miłą wonnością dla Pana Jezusa. Aby nasze słowa i czyny były nasycone ową wonią Chrystusową, rozsiewającą zrozumienie i przyjaźń. Byśmy potrafili towarzyszyć innym ludziom tak, aby nikt nie czuł się osamotniony. Musi się to opierać na cnotach takich jak sprawiedliwość, prawość, wierność, wyrozumiałość, hojność i radość.
Mirra z kolei jest jednocześnie środkiem uzdrawiającym, leczącym nasze rany. W podarunku mirry powierzamy Bogu wszystkie nasze rany. Przynosimy to, co mamy najcenniejszego, wiele zranień z historii naszego życia. Rany nas odmieniły, zmusiły nas, by zdystansować się od zdobytego bogactwa. Najwartościowsze, co posiadamy, to serce potrafiące kochać. Złamane i zranione serce przynosimy Bożemu Dzieciątku, ufając, że te rany uzdrowi i przemieni. Kochani, dzisiaj dość powszechnie wszystko przelicza się na pieniądze. Pieniądze to główny temat doniesień prasowych, telewizyjnych dyskusji i rozmów w gronie rodziny czy przyjaciół. Człowiek niemal na każdym kroku kalkuluje zyski i straty i pyta, czy to mi się opłaca, co mi to da? Z takim samym zjawiskiem można się spotkać także w odniesieniu do praktyk religijnych. Może pamiętamy jeszcze dyskusję na temat świętowania uroczystości Objawienia Pańskiego, kiedy zastanawiano się, czy ma to być dzień wolny od pracy, czy nie w naszym kraju. W środkach masowego przekazu raz po raz pojawiało się wtedy pytanie, ile Polska straci na kolejnym dniu wolnym od pracy? O ile mniej pieniędzy wpłynie do budżetu z powodu tej uroczystości? Także w kontekście zwyczajnych praktyk religijnych ludzie stawiają sobie pytania, co mi to da? Co mi da modlitwa? Co mi daje msza święta niedzielna? Podobne pytania można postawić mędrcom ze wschodu. Czy opłaciła się im wyprawa do Betlejem? Gdyby jeszcze pojechali na przykład do jakiegoś kurortu nad Jeziorem Galilejskim albo do pałacu Heroda, by pławić się w królewskich luksusach. Tymczasem udali się do Betlejem, najmniejszego wśród plemion judzkich, aby tylko pokłonić się dziecku. Podróż kosztowała ich wiele wysiłku, nie tylko fizycznego. Musieli bowiem poświęcić czas i ponieść koszty materialne. Do tego jeszcze nie pojechali do Betlejem z pustymi rękami. Dlaczego więc tyle zainwestowali i co zyskali w zamian? Najpierw trzeba zauważyć, iż mędrcy wiedzieli, dla kogo to czynią. Wybrali się w drogę, by zobaczyć nowonarodzonego króla żydowskiego, który będzie pasterzem ludu Izraela. Same dary świadczą również o tym, że spodziewali się stanąć przed prawdziwym królem. Nie można bowiem było udać się na audiencję do króla bez podarunków odpowiadających jego majestatowi. Ponadto dary przywiezione przez mędrców wydają się być dość dziwne, zważywszy na to, że król jest jeszcze małym dzieckiem. Złoto, kadzidło i mirra to przecież nie zabawki.
Jak zauważył święty Leon Wielki, z darów wynika, iż mędrcy wiedzieli, kim jest odwiedzany przez nich mały chłopiec. Kadzidło ofiarują Bogu, mirrę poddanemu śmierci człowiekowi, a złoto królowi. Temu to dziecięciu mędrcy oddają pokłon. I co otrzymują w zamian? Na pierwszy rzut oka nic. Dziecko nie mówi im nawet dziękuję. Jest przecież zbyt małe, żeby używać języka. Ewangelia nic też nie mówi o tym, że wyjechali bogatsi pod względem materialnym, że poprawiła się ich kondycja fizyczna czy prestiż społeczny. Dla nas, ludzi dobrze poinformowanych o różnych kryzysach, czy to w strefie euro, o deficycie oraz o dziurze budżetowej, podróż mędrców do Betlejem wygląda na całkowicie nieopłacalną. Tymczasem ich serca przepełnia wielka radość. Jak to możliwe? Co może być jej przyczyną? Sam Bóg. Mędrcy odnaleźli Boga. W Jezusie objawił im się Król, do którego wszystko należy. Bóg, który cały wszechświat z miłości powołał do istnienia i który tak kocha swoje stworzenie, że gotów jest dla niego ogołocić samego siebie, przyjmując postać sługi, stając się podobnym do ludzi. W Jezusie znaleźli pasterza, któremu oddają cześć i któremu się poddają. To On jest ich Panem i jak niewolnicy upadają przed Nim na twarz, aby powierzyć Mu całych siebie. Radują się, gdyż w Jezusie odnaleźli największy skarb swojego życia. On sam jest nagrodą za poniesione trudy i koszty w wędrówce za gwiazdą do Betlejem. My także, jak mędrcy, przybywamy dzisiaj do Betlejem. Wraz z nimi oddajemy hołd Jezusowi i uznajemy w Nim Boga i Króla, naszego Pana. Pewien mężczyzna, jako mały chłopiec, zachorował na paraliż dziecięcy. Rodzice usłyszeli, że dziecku pozostał tydzień życia. Zanieśli go do kościoła, by oddać syna Bogu. I nie sprawdziła się przepowiednia lekarzy. Mimo trudności z poruszeniem się chłopiec nadal żył. Stał się mężczyzną, założył rodzinę. Wiele lat spędził zamknięty w czterech ścianach, przypięty do aparatu, który wspomagał oddychanie. Czasem nie był w stanie powiedzieć słowa. Gdy trochę nabrał sił, słychać było, jak powtarza z uśmiechem: Jezu, Jezu. Raz powiedział kapłanowi, który przyszedł do niego z komunią: Gdy nie byłem w stanie mówić i oddychać, jedno mnie podtrzymywało. Należę do Boga. On jest moim Panem i Jemu się powierzam w mojej chorobie. Wołałem do Boga w moim nieszczęściu, a On odpowiedział mi: słuchaj, synu, nie ma niczego, z czym ja i ty, my nie moglibyśmy sobie poradzić.
Siostry i bracia, w tamtych czasach ludzie wschodu byli żywo przekonani, że każdy człowiek ma swoją gwiazdę i ona wyznacza kierunek jego życia, decyduje o jego losie. Chrystus jest naszą gwiazdą, która bezpiecznie prowadzi nas krętymi drogami ziemskiego życia. Na firmamencie naszego nieba pojawia się wiele zwodniczych gwiazd, które błyskiem złota, sławy, władzy tak łatwo mogą przesłonić tę jedyną, najważniejszą gwiazdę, którą odkrywamy w duszy, tam gdzie spotykamy się ze swoim Zbawcą. W blasku tej gwiazdy nie tylko odnajdziemy właściwy kierunek życia, ale także bezbłędnie rozszyfrujemy zwodnicze gwiazdy, które prowadząc nas grzesznymi drogami, prowadzą donikąd. Pewna dziewczynka, która przygotowując się do przyjęcia pierwszej Komunii Świętej, spisała na karteczce swoje grzechy i z wielkim przejęciem uklęknęła przed kratkami konfesjonału. Po chwili milczenia błagalnie wyszeptała: Niech ksiądz zapali światło, bo nie widać grzechów. Trzeba zapalić gwiazdę Jezusa w naszym życiu, aby się przekonać, czy aby nie zdążamy donikąd. Również i dzisiaj Bóg przychodzi i pragnie objawiać swą miłość tym, którzy Go szukają. Zaświadczą o tym ci wszyscy, którzy doświadczyli spotkania z tą miłością, oświecającą i przemieniającą całe życie. Są wśród nich ci, którzy przeżyli piekło uzależnienia od alkoholu, narkotyków czy innych zniewoleń. A z chwilą spotkania z Bogiem, któremu postanowili powierzyć swoją wolę i swoje życie, doświadczyli radości uwolnienia. Bóg, który jest miłością, przemienił ich samych i życie ich rodzin. Katarzyna Borowska w książce Wiara skazanych zadaje więźniowi pytanie, czy szukał Boga, na co on odpowiada, że to Bóg szukał jego i odnalazł go. Więzień wspomina. Zaczęło się w 1999 roku. Był czerwiec, pielgrzymka Jana Pawła II do Polski. Moje małżeństwo się rozwaliło. Zawisła nade mną groźba, że opieka społeczna zabierze mi dzieci. Siedziałem w fotelu z piwem podchmielony. Oglądałem właśnie transmisję z tej wizyty. I w pewnym momencie to wszystko jakoś mnie złamało. Pobeczałem się jak baran. Nawet teraz nadal wzrusza mnie ta historia. To był przełom w moim życiu. Bóg przemówił, przyszedł do mnie przez Jana Pawła II. Nie pamiętam w ogóle, co papież wtedy powiedział, w jakim mieście akurat był. Pamiętam tylko, że to mną wstrząsnęło. Wywaliła się ze mnie cała rozpacz. Wtedy pierwszy raz poczułem działanie Boga.
Wybitny poeta i eseista polski Zbigniew Herbert wyznał kapłanowi: proszę księdza, ja naprawdę go szukałem i błądziłem w noc burzliwą pośród skał. Piłem piasek, jadłem kamień i samotność. Tylko krzyż płonący w górze trwał. Poeta na swój sposób całe życie szukał Pana Boga. Przed śmiercią powiedział do księdza, który go odwiedził: Chrystusa potrzebowałem zawsze, bo On rozumiał moje cierpienie. Zbigniew Herbert przez całe życie prosił o pełne odnalezienie Boga. Wszystko wskazuje na to, że jego prośba została wysłuchana. Nie zapominajmy, kochani, że ważną płaszczyzną, w której można odnaleźć swoją gwiazdę betlejemską, jest drugi człowiek. Niestety pycha i zadufanie zamazują znaki Boże ukryte w bliźnim. Jakże często ktoś najbliższy staje się przekazicielem woli Bożej. W kontakcie z drugim człowiekiem każdy z nas odkrywa część prawdy o sobie. Może niejako zobiektywizować swoje postępowanie czy poglądy. Platon, jeden z najsłynniejszych filozofów wszechczasów, tak pisał. Jak będziesz mądry, chłopcze, to wszyscy ci będą przyjaciółmi i ludźmi bliskimi, bo będziesz pożyteczny i dobry. A jeżeli nie, to ci ani nikt inny, ani ojciec nie będzie przyjacielem, ani matka, ani ludzie bliscy. Tego imię za życia wypisane jest w niebie, komu chlebem powszednim jest ofiara z siebie. Taką mądrą wskazówkę zostawił potomnym książę poetów polskich biskup Ignacy Krasicki. Ksiądz Jan Sochoń w wierszu Stal zachęca: nie obawiaj się, nie stój z daleka, jakbyś nie otrzymał świata na własność. Bądź twardy jak stal, ale tylko dla siebie. Wybierz drogę wyboistych przeszkód. Idź do Jezusa, który właśnie patrzy na ciebie, dziecięcą rączką daje znaki, żebyś przystanął tuż obok. Złożył się w darze na wszystkie okoliczności. Nie wstydził się, żeś nagi jak on. Jezus patrzy na nas. Dziecięcą rączką daje znaki, abyśmy się nie lękali i przybliżyli się do Niego. Uklęknijmy z Maryją i Józefem oraz pasterzami przy Dzieciątku Jezus. Uklęknijmy z mędrcami ze wschodu, którzy ofiarowali wszystko, co mieli. Oddajmy nasze życie Jezusowi ze wszystkim, co mamy i kim jesteśmy. On przyjmie również nasze dary. Amen.
Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni, sławią Boga ze sieno, do stajenki wieści. Nie Rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni. Nie chce rozum pojąć tego, ani okiem dojrzeć tego, czy się mu to nie śni.